Jeszcze na samym wstępie Państwu poopowiadam, co się dzisiaj będzie działo, ponieważ w tych namiotach, które są za Państwem, odbywać się będą bardzo, bardzo fajne, bardzo, bardzo pożyteczne rzeczy. Bardzo Państwa zachęcam do tego, żeby Państwo pozwiedzali. Ja może na samym wstępie opowiem coś, jakie organizacje są w poszczególnych namiotach. Po mojej lewej stronie, jak Państwo zobaczą, moja lewa ręka to jest ta. W pierwszym namiocie będzie reprezentant Towarzystwa Przyjaciół Szalonego Wózkowicza, który będzie opowiadał o programach edukacyjnych, w ramach których odbywają się zajęcia dla osób z niepełnosprawnością, ale również dla uczniów szkół podstawowych, ponadgimnazjalnych. Po lewej stronie jeszcze będą takie organizacje jak Stowarzyszenie Edukacyjno-Artystyczne Oto Ja. Bardzo Państwa zachęcam. Towarzystwo, Stowarzyszenie przyjechało do nas z Płocka. Bardzo fajne prace mają. Można
Uwaga. I urośnie za chwilę.
Witam serdecznie. Jestem z Fundacji Kultury Bez Barier z Warszawy. My y, udostępniamy spektakle dla osób niewidom- niewidomych i niesłyszących. Y, dajemy audiodeskrypcję dla niewidomych, napisy dla niesłyszących y, oraz pętlę indukcyjną i y, tłumaczenie na język migowy.
Chcielibyśmy, abyście dzisiaj przyszli do naszego namiotu, w którym będą e, mini kursy języka migowego. I e, chcemy edukować też poprzez zabawę. Także serdecznie zapraszam, ponieważ będą konkursy, będą do wygrania nagrody. I chciałabym teraz e, nauczyć trochę Państwa e, znaków migowego. Także proszę powtarzać za mną. Dzień dobry, bardzo proszę, uśmiech się. Dzień dobry. Wszyscy powtarzajmy. Dzień dobry.
Więc witam serdecznie. Nasza fundacja zajmuje się przede wszystkim przybliżeniem na grunt polski takiej terapii metody autyzmu, która, która się nazywa program Son-Rise, tudzież metoda opcji, która w dużej mierze polega na tym, żeby podchodzić do dziecka w sposób zabawny, pełen luzu, radości, akceptacji, miłości i dużej ilości frajdy. I w związku z tym, po, po jakimś czasie moich doświadczeń właśnie z programem Son-Rise, doszedłem do wniosku, że byłoby ekstra podzielić się tymi informacjami. Jeżeli ktoś z Państwa miałby ochotę dzisiaj na przykład dowiedzieć się troszkę więcej o autyzmie, albo w ogóle czym jest autyzm, w jaki sposób można podchodzić do dzieciaczka z autyzmem, w jaki sposób można się z nim bawić, co można z nim robić. Może macie wśród znajomych na przykład osoby z autyzmem, może macie wśród przyjaciół dzieciaczki autystyczne, więc ja bardzo serdecznie zapraszam do tego namiotu tam zielonego.
Jest niebo dla wszystkich i jedno słońce nad nami. A my jak dzieci miłości pragniemy bez granic, bez granic. Jedno jest niebo dla wszystkich i jedno słońce nad nami. A my jak dzieci miłości pragniemy bez granic, bez granic.
Studiu Piosenki Miejskiego Domu Kultury.
Fundacja Polska Bez Barier zajmuje się e, tak naprawdę wieloma rzeczami związanymi z e, osobami z, z różnymi niepełnosprawnościami.
Bardzo proszę o mikrofon dla Jadzi. Jadzia wystąpi z piosenką Małgorzaty Ostrowskiej Meluzyna.
E, prowadzi szkolenia, e, konsultacje z władzami miasta, e, stara się o likwidację barier, e, także wspiera Warszawskie Stowarzyszenie Rugby na Wózkach for Kings.
Mogę prosić o podkład muzyczny?
E, I tutaj na przykład można sobie e, popróbować posiedzieć na wózku, spróbować pokonać bariery. Mamy też dwa wózki rugbowe i można spróbować się pozderzać, pograć sobie troszeczkę. Można obejrzeć też filmiki właśnie z różnych zawodów, turniejów, gdzie grała nasza drużyna. Tak naprawdę bardzo szeroko się zajmuje właśnie fundacja osobami z różnymi niepełnosprawnościami, więc nie tylko jeżeli chodzi o osoby na wózkach, ale także osoby niewidome, czy osoby niesłyszące, oczywiście też słabo widzące i słabo słyszące. Jest tego strasznie dużo. <laughs>